Cześć, witajcie. Kuba Janeczek, inwestycja Nowe Sady pięćdziesiąt trzy. Dzisiaj chciałbym zadać Wam pytanie, czy zastanawialiście się kiedyś, od czego tak naprawdę zależy, czy inwestor zarabia na swoim mieszkaniu, które kupił pod wynajem? Wiadomo, samo mieszkanie, standard wykończenia i wyposażenia, oczywiście również lokalizacja, no i sam najemca. Teoretycznie jest to proste, ale w praktyce trzeba to jeszcze wykonać, no i jak to mówi młodzież, ogarniać, czyli dobrze zarządzać. I dzisiejszy odcinek będzie właśnie o zarządzaniu. A w związku z tym, że wszystkie mieszkania są wynajęte i już pracują, a do mieszkań nie wchodzimy w trakcie wynajmu, chyba że jest na to jakaś szczególna potrzeba i okoliczność, to dzisiejszy odcinek będzie tutaj na korytarzach, w tej przestrzeni, w której najczęściej realizujemy ZARZĄDZANIE najmem. Jeśli Was to ciekawi, oglądajcie dalej. Czym jest zarządzanie nieruchomością mieszkalną w ogóle? Zobaczcie, w typowym budynku mieszkalnym, w którym właściciele kupili mieszkania po to, żeby po prostu w nich mieszkać, zarządca realizuje swoje podstawowe zadania, czyli ustala stawki opłat, e, rozlicza media w częściach wspólnych, robi naliczenia, przygotowuje plany roczne, czyli budżety na te wszystkie wydatki, organizuje przeglądy techniczne budynku i godzi interesy wielu różnych grup, które w takim budynku po prostu mieszkają. A w budynku przeznaczonym na wynajem? Zobaczcie, w budynku przeznaczonym na wynajem, poza tym, co robi zarządca, my dodatkowo czuwamy nad obłożeniem, czyli nad pustostanami, żeby ich po prostu nie było, nad przepływami pieniężnymi, nad komunikacją pomiędzy tymi wszystkimi osobami, które tutaj w tym organizmie uczestniczą i nad relacjami, które tutaj się odbywają. No właśnie, i słuchajcie, jeśli chodzi o ten organizm, co byście powiedzieli, żebym porównał taki budynek inwestycyjny do organizmu, a zarządzanie do mózgu, który tym organizmem zarządza? Co robi taki mózg? Przede wszystkim dba o to, żeby dostarczyć pożywienie dla organizmu, czyli w tym przypadku najemców i ich wpłat, czyli ich pieniędzy. To jest pożywienie dla budynku inwestycyjnego.
A w związku z pozyskiwaniem najemców bardzo ważne są dobre zdjęcia. Zdjęcia robimy już na etapie wykończeń i po homestagingu. Kolejna ważna rzecz to dobre opisy ogłoszeń. Bez tego będziemy marnować czas nie tylko swój, ale również potencjalnego najemcy, który przyjedzie obejrzeć mieszkanie inne niż takie, którego się spodziewał. No i przede wszystkim dobry kontakt. Jeśli mamy potencjalnego najemcę, musimy go bardzo dobrze obsłużyć, żeby między innymi właśnie nie marnować swojego czasu, ale żeby też takiego najemcę odpowiednio i sprawnie pozyskać. Jak już mamy takiego najemcę, musimy go dobrze zweryfikować. Czy jest wypłacalny? To bardzo ważne. Czy jest stabilny, czyli czy będzie realizował w pełni swoją umowę, czy będzie chciał ją zrywać albo w inny sposób zaburzać te nasze założenia, czy będzie po prostu dobrym najemcą i znowu, czy będzie z nim dobry kontakt. Kontakt jest bardzo istotny, jeśli chodzi o dobre funkcjonowanie takiego budynku inwestycyjnego. Co jeszcze? Dopinamy formalności. Zawieramy umowy i podpisujemy odpowiednie protokoły. Ale poza e, podpisaniem takich dokumentów bardzo ważne są również zasady i informacje oraz e, świadomość najemców o okresach tego najmu, ponieważ podpisanie umowy wcale nie oznacza, że najemca dokładnie wie, na co się godzi i jakie funkcjonują zasady w takim budynku, a to jest bardzo ważne, żebyśmy mogli mieć dobrą współpracę zarówno z najemcami, czyli użytkownikami tego budynku, jak i inwestorami, czyli właścicielami tych mieszkań. Wchodzę do środka, a właściwie to otwieram drzwi od węzła cieplnego, ponieważ tutaj kolejne zagadnienia. Zobaczcie. A co jeszcze robi mózg zarządzający organizmem, a w tym przypadku nasze zarządzanie? Steruje pracą serca. Za mną jest węzeł cieplny, do którego wpływa gorąca woda z sieci miejskiej, a ten węzeł dystrybuuje ją po całym budynku, żeby ta gorąca woda była w grzejnikach i w kranach jako ciepła woda. A krew w organizmie to przepływy pieniężne. I tutaj bardzo ważna rzecz, nad którą czuwamy cały czas. Płatności i terminowość. Bez tego taki budynek nie jest w stanie funkcjonować. Windykujemy od razu, gdy tylko okazuje się, że terminowość w jakiś sposób jest zaburzona. Kolejna ważna rzecz to utrzymywanie dobrego poziomu kaucji, ponieważ często zdarza się tak, może nie często, ale czasami, że w trakcie najmu również pojawiają się jakieś zniszczenia, uszkodzenia, coś musimy uzupełnić A poziom kaucji musi być zawsze na takim samym właśnie poziomie. A zmiana najemcy, czyli regulowanie pustostanów, sprowadza się do tego, żeby tych pustostanów po prostu nie było. W naszych e, nieruchomościach, w naszych przypadkach pustostany sprowadzają się zazwyczaj do jednego, a w praktyce do połowy dnia, czyli trochę tak jak w hotelu. Jeden najemca wyprowadza się rano, sprzątamy to mieszkanie, jeśli go sam nie posprzątał, i po południu wprowadza się następny. Co jeszcze? Jakie procesy? Zobaczcie tutaj. A mózg dystrybuuje wartości odżywcze po organizmie, e, czyli w tym przypadku steruje jeszcze innymi procesami. Jakimi? E, rozliczanie mediów i tych w mieszkaniach, i tych w częściach wspólnych. W związku z tym rozliczenia ze wspólnotą, w związku z tymi mediami, no i rozliczanie kaucji, ale to już tak bardziej na koniec przy wyprowadzce, kiedy wtedy sprawdzamy, weryfikujemy, czy mieszkanie nie zostało w jakiś sposób uszkodzone, a tym samym nie obciąży takie uszkodzenie właśnie właściciela, po to mamy kaucję. A dobrze, słuchajcie, idziemy dalej. Zamykam ten węzeł. Budynek inwestycyjny to bardzo czuły i skomplikowany organizm i bardzo ważne, żeby wszystkie procesy działały w nim naprawdę dobrze. A zarządca nieruchomości, zarządzanie taką nieruchomością wtedy, kiedy zarządca nie ma zbieżnych celów, takie jak ma, takich jak mają najemcy czy inwestorzy, a właściwie jedynym takim celem zarządcy jest to, żeby mieć, przykro to mówić, ale jak najmniej pracy, bo wtedy może wie-, mieć więcej nieruchomości w obsłudze. Takie zarządzanie po prostu nie działa i nie funkcjonuje. Jeśli oglądają mnie zarządcy, którzy inaczej troszeczkę podchodzą do swojego działania i chcieliby, czy chcielibyście skonfrontować swoje podejście z moimi doświadczeniami, napiszcie w komentarzach. Bardzo chętnie podyskutuję albo spotkam się i zderzę te dwa światy, które w moim odczuciu troszeczkę się rozmijają. A słuchajcie, co jeszcze robi taki mózg? Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby dbał o emocje. A w takim budynku ile drzwi, tyle emocji, ponieważ w każdym mieszkaniu mieszka zupełnie inny najemca. Co to są za emocje? Reagowanie na zgłoszenia. Im szybciej, tym lepiej i sprawniej będzie załatwiona sprawa oraz najemca będzie bardziej zadowolony.
Rozwiązywanie problemów w związku z tymi zgłoszeniami. Nie wszystkie problemy da się załatwić szybko, ale podjęcie działania to już bardzo, bardzo dużo. Pomoc w wielu sprawach, które często są bardzo trudne dla najemców, zwłaszcza z zagranicy. No i dobry kontakt. Kolejny raz. Kontakt to podstawa, jeśli chodzi o funkcjonowanie takich budynków przeznaczonych na wynajem. Słuchajcie, zarządzanie budynkiem inwestycyjnym jako mózg takiego organizmu powinien, powinno dbać o rozsądek i równowagę tych wszystkich procesów. Zobaczcie, dobry najemca to dobre pożywienie dla organizmu. E, dobra praca serca to stały cash flow pieniędzy w całym tym obiegu. Dobra dystrybucja wszystkich wartości odżywczych w organizmie to dobre R O I, czyli stopa zwrotu dla inwestora. No i dobre relacje to dobre emocje w tą i z powrotem. Tak to zazwyczaj działa. A słuchajcie, mam tutaj taką pomoc. Ile kosztuje taki święty spokój dla inwestora, czyli to zarządzanie, które robimy, e, czyli w efekcie brak zajmowania się tymi wszystkimi sprawami. U nas dwieście złotych. Tylko tyle. Idziemy dalej. A słuchajcie, dlaczego to wszystko w ogóle wychodzi? I udaje się robić to tak, żeby cały taki budynek dobrze funkcjonował. Dobre zarządzanie nie odbyłoby się, gdyby nie wspólnota. Wspólnota na takich inwestycjach jest złożona z samych inwestorów. Czyli można powiedzieć, że w odróżnieniu od tych budynków mieszkalnych wspólnota jest po prostu profesjonalna i dzięki temu jesteśmy w stanie to zarządzanie regulować w taki sposób, żeby ten budynek, inwestorzy i najemcy byli bardzo zadowoleni ze swoich inwestycji, z zamieszkiwania tutaj i żeby ten budynek po prostu dobrze funkcjonował. Słuchajcie, na zakończenie muszę wejść po tej drabinie, ponieważ tam będzie ostatnia scena. To nie jest trudne, dlatego w tym momencie robimy cięcie i widzimy się na górze.
Jeśli macie na wynajem jedno lub dwa mieszkania, zazwyczaj można je ogarnąć sobie samemu. Natomiast to i tak wymaga mniejszej lub większej pracy. Jeśli macie ich więcej, dobre zarządzanie będzie kluczowe do tego, żebyście nie musieli poświęcać na to zbyt wiele czasu, a inwestycja, żeby pracowała na swoich maksymalnych obrotach. To już jeden z ostatnich odcinków w tej kamienicy Nowe Sady pięćdziesiąt trzy w budynku frontowym, e, którą bardzo polubiłem i miałem tutaj z nią wiele przygód e, i pewnie jeszcze ją ostatecznie podsumuję. Natomiast już powoli czas, żeby poopowiadać Wam o tamtym budynku, który jest drugim etapem, który jest w budowie i tak na dobrą sprawę to dopiero oba będą stanowiły jedną całość i całą nieruchomość inwestycyjną, którą docelowo również oczywiście będziemy zarządzać. Dzięki serdeczne za Waszą uwagę i do zobaczenia. Cześć!